Hejo, witam Was w najnowszym filmiku i kolejnym z serii Tłumaczka ogląda. Dzisiaj będziemy analizować Shreka 2. Tłumaczenie Shreka, którego dokonał Bartosz Wierzbięta, jest ponadczasowe, jest kultowe i jest na tyle popularne, że moja pani promotorka na uczelni zabroniła analizowania Shreka w ramach swojej pracy dyplomowej, ponieważ był to jeden z najpopularniejszych filmów, który był wybierany w poprzednich latach. I w sumie nie dziwię się, naprawdę to tłumaczenie jest świetne, co zaraz zobaczycie. I mnie osobiście polska wersja bardziej przypadła do gustu, ale to może być też kwestia tego, że jestem do niej przyzwyczajona, widziałam ją już w końcu tyle razy. I o ile w przypadku Niani Frani, jeśli jeszcze nie widzieliście poprzedniego filmiku, to tutaj na górze wyjedzie Wam link. Tam analizowałam, a raczej oglądaliśmy i porównywaliśmy wersję oryginalną, wersję angielską, a raczej amerykańską do wersji polskiej, do polskiej adaptacji. I tak tutaj będziemy analizować dubbing. Od dubbingu się już troszeczkę odchodzi, chociaż w bajkach jest on nadal praktykowany, ponieważ dzieci nie mają możliwości tak szybkiego czytania, żeby nadążać nad tym, co się dzieje na ekranie i jeszcze czytać, więc dubbing w bajkach jest praktykowany, w innych filmach już się od tego odchodzi. Aczkolwiek jeśli dubbing został dobrze wykonany, czyli między innymi jest dobrze zsynchronizowane w tym wypadku polskie tłumaczenie z ruchem ust, bo wiemy, że w oryginale oni mówili całkiem inne rzeczy i to trzeba ze sobą zsynchronizować. I jeśli to jest dobrze wykonane, to może dać naprawdę, naprawdę przyjemny efekt. Dubbing jest oczywiście podłożeniem głosów. W polskiej wersji mamy tutaj znanych i lubianych polskich aktorów, między innymi Zbigniewa Zamachowskiego, Agnieszkę Kunikowską czy Jerzego Stuhra. Dobrze, przechodzimy do pierwszej części, pierwszego nagrania, które dla Was przygotowałam i będziemy mieć tutaj księcia z bajki.
It was he who would chance the perilous journey through blistering cold and scorching desert, traveling for many days and nights, risking life and limb to reach the Dragon's Keep.
Pod ostatnim filmikiem z tej serii prosiliście mnie, żebym po tej angielskiej części tłumaczyła Wam to, co zostało przedstawione. Tylko wydaje mi się, że to by miało mało sensu, ponieważ jeśli my porównujemy tutaj dwa tłumaczenia i jeszcze ja bym dodawała swoje, to w takim wypadku musielibyśmy jeszcze oceniać moje tłumaczenie, czy ono było poprawne, ponieważ nie da się wykonać jednego poprawnego, jednego dobrego tłumaczenia. Więc mam nadzieję, że to rozumiecie, ale postaram Wam się streszczać to, co zostało powiedziane czy przekazane. Więc w tym wypadku mamy księcia z bajki, który, Jezu, nie wiem dlaczego tak mówię, wybaczcie, który jedzie na koniu zdobyć księżniczkę, która jest zamknięta w wieży. I zobaczmy, jak zostało to przetłumaczone.
Księcia, co w pogardzie mając tnące szpony mrozu i słońce pustyni, dnie i noce gnał! Niepomny przepisów BHP, aż dotarł, gdzie dotrzeć miał.
Większość rzeczy została przetłumaczona dosłownie, chciałam tylko zwrócić uwagę na jeden idiom, który się tam pojawia i to jest risking life and limb. I to jest taki angielski idiom oznaczający ryzykować życiem i zdrowiem, robić coś takiego niebezpiecznego, co może spowodować jakieś obrażenia albo nawet śmierć. I to zostało przetłumaczone jako niepomny przepisów BHP, co jest dosyć takie kreatywne i w odniesieniu do księcia z bajki, który jedzie uwolnić księżniczkę, która jest zamknięta w wieży przez nie wiadomo jaki czas, nie wiemy w ogóle, skąd ona ma tam jedzenie i na pewno te przepisy BHP nie są tam przestrzegane, daje taki, wiecie, efekt humorystyczny.
Well, he's no Prince Charming, but they do look.
Happy now? We came, we saw them. <laughs> Now let's go before they light the torches.
They're my parents.
<laughs> Hello, they locked you in a tower.
Hey, that was for my own.
Good! Now here's our chance. Let's go back inside and pretend we're not home.
Harold, we have to be.
Quick, while they're not looking, we can make a run for it.
Shrek, stop it! Everything's gonna be
A disaster! There is no way!
You can do this.
But I really, really, want to here.
really don't be
Mamy tutaj sytuację, gdzie Shrek ma się spotkać pierwszy raz ze swoimi teściami, nie jest z tej sytuacji zadowolony, chce uciekać, podobnie zresztą jak ojciec Fiony. I mamy tutaj grę słów. Bohaterowie nieświadomie dokończają swoje zdania i zobaczmy, jak zostało to przetłumaczone.
Może to nie książę z bajki, ale Fiona chyba jest...
Zadowolona? Przyszliśmy, bo chciałaś. <laughs> A teraz spadajmy, zanim złapią za widły.
To moi rodzice.
Aha, a w tej wieży to zamknęli cię przypadkiem.
Zrobili to dla mojego...
Dobra, to ja mam plan. Wracamy do środka, że niby nas nie ma.
Haroldzie, załatwimy to.
Szybko, póki tkwią w szoku, damy w długą część.
Oj, Shrek, przestań. Zobaczysz, będzie...
Skandal i hańba, nie powiesz mi, że...
Damy radę.
Ale ja naprawdę...
Naprawdę?
Naprawdę. Nie.
Chcę
tu Hej.
być.
Gry słów są bardzo trudne w tłumaczeniach, wręcz czasami zdarza się, że są nieprzetłumaczalne. Co prawda niektórzy tłumacze twierdzą, że nie ma takiego czegoś jak nieprzetłumaczalność, ale to jest inna kwestia, ale mamy tutaj sytuację, że ostatnie słowo, które miałby powiedzieć jeden bohater, jest pierwszym słowem, które mówi następny. Więc mamy Fiona chyba jest zadowolona, przyszliśmy, bo chciałaś i tak dalej, i tak dalej. I wydaje mi się, że tutaj tłumacz wybrnął bardzo fajnie. Wygląda to naturalnie i większość rzeczy już została przetłumaczona wiernie.
Oh, my dear. Oh, look at you. <laughs> You're all, grown up.
Pierwsze spotkanie wróżki chrzestnej z Fioną i wróżka chrzestna widzi Fionę w postaci ogra. No i jest zdziwiona.
O mój Boże, a to ci dopiero <laughs> okropnie wyrosłaś.
I tutaj w polskiej wersji pojawia się aspekt humorystyczny, którego brakowało w wersji angielskiej. W oryginale nic takiego nie było. Tam po prostu wróżka chrzestna była zdziwiona, co prawda, ale zauważyła, że o, ale wyrosłaś. A w tej polskiej wersji mamy takie przedłużenie, ponieważ jest okropnie i aż chce się dokończyć, że wyglądasz, a jest oczywiście wyrosłaś. Więc bardzo fajnie, bardzo fajny, kreatywny pomysł. Nie wpadłabym na to. Ale ja z natury jestem dosyć mało kreatywna.
Look, <laughs> thank you very much, Fairy Godmother, but I really don't need all this.
Gadające mebelki to jest mój kolejny ulubiony fragment, ponieważ tutaj znowu Bartosz pokazuje swoją kreatywność, ponieważ w wersji oryginalnej słyszeliście, co tam mieliśmy. Fine, be that way, czyli okej, w porządku, niech ci będzie. A w wersji polskiej?
Ale ja tego wcale nie potrzebuję.
Idź się wypchaj do tapicera.
Idź się wypchaj do tapicera, mówi mebel. Przecież to jest genialne. Czy ja bym na to wpadła jako tlumacz? Najprawdopodobniej nie. Może jakbym wysiliła po prostu swój mózg. Ale przecież tlumacz mógł iść na łatwiznę i przetłumaczyć fine, be that way jako okej, w porządku. Ale wpadł na taki pomysł, że okej, mamy meble, coś z meblami, coś z tapicerem, idź się wypchaj do tapicera. Kolejny przykład, teraz.
Fiona! Fiona! You wanna dance, pretty boy?
Mamy tutaj takie potoczne wyrażenie you wanna dance i zobaczmy, co wymyślił Bartosz.
Fiona!
Wyjechać ci z szuflady, kawaler?
No genialne, no po prostu genialne.
Now ye ogre, pray for mercy from Puss in Boots.
Pojawia się kot i przedstawia nam się jako Puss. Zobaczmy, jak on się nazywał w wersji polskiej, ponieważ ja nie pamiętałam.
Jam Puszek Okruszek. Kto ze mną zadrze? Umarł w butach.
Zatłukę futrzaka!
Puszek Okruszek. Puszek Okruszek to był pies. I ja wiem właśnie, że to może tworzyć kolejny taki aspekt humorystyczny, no bo tutaj kot, tutaj pies, ha, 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 kot się nazywa jak pies, no żarciki, prawda? Ale zauważcie, że oni musieli wymyśleć coś, co zaczynało się na literkę P, ponieważ kot rysuje literkę P na swój znaczek na tym drzewie, więc tego nie mogli w żaden sposób przerobić i musieli, no byli zmuszeni do wymyślenia czegoś na literkę P, pomimo tego, że podczas całego filmu Shrek, Osioł i wszyscy zwracają się do kota kocie, a nie Puszku.
Well, first it was the time that old farmer tried to sell me for some magic beans. I ain't never got over that. Then this fool went off and had a party, and he have all the guests trying to pin a tail on me. Then they all got drunk and started beating me with a stick going, "Pinata, pinata." What is a pinata anyway?
Tutaj mamy taką sytuację, że Shrek prosi osła, żeby ten opowiedział mu jakąś smutną historię, ponieważ potrzebuje jednej łzy, aby wezwać wróżkę chrzestną. I osioł opowiada, jak kiedyś jacyś pijani goście uznali go za piniatę i zaczęli go uderzać. Piniata to jest popularna tradycja, zwłaszcza w krajach latynoskich. To jest taka zabawka wypełniona cukierkami, którą się uderza zazwyczaj na Boże Narodzenie albo na urodziny i dzieci uderzają w tę piniatę, aby te cukierki się wysypały. I wydaje mi się, dobra, nie będę zdradzać, zobaczmy, jak to było w oryginale.
Najpierw jeden farmer chciał mnie sprzedać za ziarna magicznej fasoli. Do dziś się nie pozbierałem. Potem niejaki Krzysztof z prosiaczkiem uparli się, że trzeba mi przeszczepić ogon. Kompletnie na bani ganiali mnie z młotkiem, krzycząc: przybijaj, przybijaj! Byłeś kiedyś w takiej sytuacji?
Nie, oślep.
Ani słowa o piniacie. Wydaje mi się, że w 2004 roku po prostu ten koncept jeszcze nie był tak znany polskiemu odbiorcy, albo po prostu tlumacz nie chciał ryzykować i nie chciał wprowadzać takich nieznajomych terminów. Teraz w obecnych, w 2021 wydaje mi się, w obecnych czasach w 2021 wydaje mi się, że piniata jest dobrze znana. Widziałam na wielu urodzinach dzieci takie piniaty nawet w kształcie jednorożców, już nie tylko osła, ale w tej polskim tłumaczeniu pojawia się inne nawiązanie. Pojawia się nawiązanie do Kubusia Puchatka, jako że osioł został pomylony z Kłapouchym, a jeśli pamiętacie, to Kłapouchemu cały czas odpadał ogon i on miał ten ogon przybity na taki gwóźdź. Więc w sumie też bardzo kreatywne, takie no fajne.
All right, that's more like it. Shrek and Donkey on another whirlwind adventure. Ain't no stopping us now. Woo! We're on the move.
Stop, Ogre! I have misjudged you. Join the club, we've got jackets.
Tam się pojawia takie jedno kluczowe zdanie, na które chcę zwrócić uwagę, czyli we've got jackets. Czyli mamy kurtki, jeśli byśmy chcieli to przetłumaczyć dosłownie. I w Stanach popularne są drużyny i kluby sportowe, które często mają taki charakterystyczny element, właśnie te kurtki z logiem, czy tam z nazwą tej drużyny. To jest taki element, który scala na przykład tę organizację, prawda? Na przykład moje oba licea w Stanach miały własne kurtki z tymi ich logami i z kolorami. A zobaczmy, jak zostało to przetłumaczone w języku polskim, ponieważ my chyba nie mamy takiej tradycji, nie?
Shrek i osioł, kolejna podróż pełna przygód. Na dobre i na złe i coś tam, tam, tam.
Stój, ogrze! Źle cię oceniłem.
Witaj w klubie, mamy zniżki na basen.
Mamy zniżki na basen i wydaje mi się, że to mogło się odnosić do zniżek i benefitów, które są często oferowane przez różne korporacje. Takie zniżki albo jakieś karnety typu multisport, wiecie, zniżki między innymi właśnie na siłownię, basen, saunę i te sprawy, więc no dostosowane do polskich realiów.
That's okay, buddy. We're from the Union.
The Union?
We represent the workers in all magical industries, both evil and benign.
Oh, all right.
Are you feeling at all degraded or oppressed?
A little. We don't even have dental.
They don't even have dental.
I tutaj będziemy mieć kolejny przykład dostosowania tłumaczenia do polskich realiów, ponieważ Shrek wchodzi do tej siedziby wróżki chrzestnej i podaje się, że jest from the union, czyli ze związków zawodowych. I tam podpytuje pracownika, czy wszystko jest w porządku i czy na coś się skarży, czy coś mu nie odpowiada. Na co pracownik odpowiada, że we don't have dental, czyli nie mają opieki dentystycznej. W Stanach opieka zdrowotna jest prywatna i można sobie ją wykupić prywatnie, albo czasami też pracodawca dopłaca do waszego ubezpieczenia, tego prywatnego, i tam to ubezpieczenie pokrywa, no, w zależności ile płacicie, 30, 40, 50, 70% i takie ubezpieczenie dentystyczne jest dodatkowe. Ono zazwyczaj nie jest oferowane jako pod tą opiekę zdrowotną, tylko no, dentysta jest osobno. I tutaj właśnie ten pracownik się skarży, że no tej opieki dentystycznej nie mają w ramach tej opieki zdrowotnej. Mam nadzieję, że to rozumiecie. No w Polsce ten system działa troszeczkę inaczej, my mamy NFZ, prawda? Więc zobaczymy, jak to przetłumaczył Bartosz.
Nic nie szkodzi, stary, jesteśmy z sanepidu.
Z sanepidu?
Chronimy z urzędu szeroko rozumiany interes pracowników sektora magicznego.
A, tak, czytałem.
Czy na hali zdarzają się karaluchy albo wąglik?
Nie, ale w męskiej skończył się papier.
W sumie bardzo dobrze odniósł się do polskich realiów. Ten papier toaletowy raz jest, raz go nie ma w miejscach publicznych albo w szkołach. W sumie podobnie jest z mydłem.
What do you reckon we should do with them?
I say we take the sword and neuter him right here. Give him the Bob Barker treatment.
Oh, madre, no, por favor. Please, I implore you. It was nothing personal, senor. I was doing it only for my family. My mother, she's sick, and my father lives off their garbage. The king offered me magic gold, and I have a litter of brothers and...
Whoa, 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 whoa.
W tej scenie Shrek zastanawia się, co zrobić z kotem, który ich zaatakował, i osioł proponuje, żeby dać mu Bob Baker treatment. I słuchajcie, jak ja to usłyszałam pierwszy raz, nic mi to nie powiedziało, więc tym bardziej nie moglibyśmy chyba raczej tego zastosować w polskim tłumaczeniu, ponieważ Bob Baker niewielu osobom wydaje mi się, że będzie cokolwiek mówić. Ja go wygooglałam i to był, to, przepraszam bardzo, i jest jeszcze, on jeszcze żyje. To jest amerykański aktor telewizyjny, aktywista w sprawie praw zwierząt i on prowadził w 80, sprawdzę, tak, w 82 taki talk show i każdy odcinek tego talk show kończył taką przemową, gdzie przypominał swoim widzom o kastrowaniu zwierząt w celu ograniczenia niekontrolowanego rozmnażania się. I tutaj chodzi o to, żeby też wykastrować kota, czyli też właśnie ograniczyć jego rozmnażanie się. I no, dla polskiego odbiorcy wydaje mi się, że to nawiązanie no, nie miałoby sensu. Zobaczmy więc, co my mamy.
Jak myślisz, co z nim zrobić?
Nie możemy go uśpić, ponieważ to nieetyczne. Jedyna opcja to sterylizacja.
O madre, nie, por favor, proszę, zaklinam, to nic osobistego, senior. Ja to robiłem ze względu na bliskich. Moja matka ma grzybicę, ojciec musi jeść ze śmietnika, król zapłacił mi szczerym złotem, a mój młodszy braciszek ma...
Zaraz, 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 zaraz.
No, mamy takie ogólne stwierdzenie, że poddajmy go sterylizacji, ale chciałam jeszcze tutaj zwrócić uwagę na jedną rzecz, że w oryginale kotu głos podkłada Antonio Banderas i to jest hiszpański aktor, dlatego te hiszpańskie wstawki kota mają większy sens. One też się pojawiają w języku polskim, ale stwierdziłam, że Wam o tym wspomnę. Skończymy tutaj w tym momencie ten film i zrobię za niedługo drugą część z drugiej części Shreka, ponieważ tutaj jest bardzo dużo ciekawych fragmentów. Dajcie mi znać w komentarzach, czy Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, to mnie bardzo motywuje. My widzimy się w następnym filmiku. Dziękuję Wam za oglądanie. Do następnego. Pa!